Jeżeli mówimy o Big Data, to mam na myśli tutaj takie informacje jak na przykład połączenia, które wchodzą do call center. To są miliony godzin, gdzie następuje interakcja pomiędzy klientem i konsultantem, ale też i tekst nieustrukturyzowany, czyli informacje, którymi klienci nasi kontaktują się z organizacjami poprzez media społecznościowe, blogi czy też strony internetowe. I to jest ogromne wyzwanie dla organizacji, aby teraz zrozumieć, co tak naprawdę jest w tym Big Data.
Które firmy najczęściej korzystają z Big Data?
No głównie mamy wśród naszej bazy klientów są to głównie klienci z rynku telekomunikacyjnego, z rynku bankowego, ubezpieczeń społecznych, ale też i firmy, które po prostu posiadają w swoich strukturach ogromne jednostki obsługujące klientów, również back-office'owe. I te głównie koncentrują się na tym, aby dostosować do swojego, do swojej organizacji tego typu aplikacje, które pozwolą im zarządzać tego typu informacją.
Jakie tutaj są wyzwania? Jak, jak ten proces się zmienia w czasie? Jak on będzie ewoluował, jak Pani ocenia?
Proces zmienia się bardzo dynamicznie, ponieważ tak naprawdę rynek klientów, odbiorców jest bardzo wymagający i ci klienci za każdym razem oczekują, aby organizacja wiedziała o nich wszystko. Z drugiej strony oczekują, żeby, z jednej strony oczekują, żeby organizacja była dynamiczna, czyli potrafiła odpowiedzieć na ich proste zapytania, dostarczyła obsługę na wysokim poziomie, ale z drugiej strony też tak naprawdę chcemy wiedzieć, w jaki sposób personel, który jest przygotowany do tej obsługi, radzi sobie z informacjami dotyczącego produktów, promocji, ofert. Ta, te oferty się bardzo dynamicznie zmieniają na rynku, tak jak wszyscy widzimy. Konkurencja jest ogromna i teraz ważne jest, aby te organizacje po prostu wiedziały tak naprawdę, jak sprostać oczekiwaniom klientów, aby wyprzedzić konkurencję.
Jakie plusy uzyskują organizacje dzięki takim właściwym wykorzystaniu tych danych?
Ja bym powiedziała, że największym plusem jest to, że rozumiemy swojego klienta, bo tak naprawdę wiemy, jakie są jego oczekiwania, co on potrzebuje uzyskać, aby powiedzieć, to jest ta organizacja, z którą chcę zostać na całe życie i od której nie chcę odejść. I tutaj tak naprawdę te informacje pozwalają zrozumieć organizacjom, w którym kierunku powinny one podążać. Z drugiej strony chcemy wiedzieć tak naprawdę, jak proces obsługi jest pracochłonny, czyli jak, na ile jesteśmy prężni finansowo i jesteśmy w stanie ograniczyć wszystko to, co wymaga większego nakładu pracy, w jaki sposób też dostosować kanały samoobsługowe do tego, aby klienci też starali się w jakiś sposób sami się obsłużyć i niekoniecznie korzystać z zasobów organizacji, które są znacznie bardziej kosztowne.